Cześć, z tej strony znowu Roetem, a ze mną jest Ambroziakon.
Witam serdecznie ponownie.
Tak, to jest bardzo wyczekiwany drugi odcinek z Margonem. Stoimy przy pręgierzu Witan i chcemy się powiesić, ale strażnik nam każe odstąpić, bo już hajsy zebraliśmy i idziemy dzisiaj na G H U L E. Takie... Idziemy, Ambroziakon nas będzie prowadził, bo ma pięćdziesiąty pierwszy level i będzie mnie expił.
Tak, to prawda.
Dobra. Idziemy za Ambroziakonem, będziemy się teleportować do... Albo się nie będziemy teleportować, albo i będziemy.
Dobrze, teraz musimy się przeteleportować do miejscowości Tornek.
Tornek te sto sztuk złota, no tyle co na pręgierzu zarobiłem. I jesteśmy już razem.
Tak, teraz musimy zejść w dół i ja będę kierować.
Tak. Gramy na serwerze Lelwania, jestem kolegą Piesołacym, prawie kolegą Ignacym, hehe, może ktoś się nabrał.
Heh.
I mam wiewiórkę i mam bardzo słabe E Q, które za chwilę zasłonię, żeby nikt go nie widział.
I prawidłowo, ja też bym się wstydził.
O, będzie tylko widać potionki i H P. Proszę, nikt, nikt nic nie widzi. I...
Tak, ogólnie teraz panuje taki bardzo fajny event, który nazywa się Noc Kupały. Niestety y, przedmioty z niego są tak y, chujowe, że nie polecam grać. Tyle w temacie.
Tak, takie dwa na dziesięć, takie moc-, mocne dwa na dziesięć.
Właśnie tak.
Akurat teraz się skończył rok szkolny praktycznie, bo ostatnia środa i mogę nagrywać, bo nie poszedłem do szkoły i jestem takim rebelem, że uhuhu.
To dla mnie zakończenie roku się jakieś dwa tygodnie temu skoń... wiesz, było.
<laughs> Znaczy właściwie też nic nie robię od dwóch tygodni, więc chodzę do szkoły z jednym zeszytem.
No więc... Więc teraz mamy dużo czasu, więc możemy poświęcić nasze życie yy, dla tej beznadziejnej gry, która zniszczyła nam mi życie, ale i tak ją lubię.
Tak.
<laughs>
Wid-, widzimy Albrechta, pustelnika, którego możemy zabić, ale jesteśmy milimi lu-, milimi ludźmi i go nie zabijamy, bo nie chcemy, żeby ktoś nas zabił później.
Tak.
Oreły są też.
Który one mają poziom? Proszę mi powiedzieć.
Oreły piętnasty.
A, to luz.
Rozbójniczka.
I pan rozbójnik.
I miś był. I młody żuczek. O, i grzyby są.
O, młody żuczek, aż mi się pierwszy odcinek przypomniał.
<laughs> Mo-, Bijemy żuka. Walimy konia.
Tak. X D?
X D D D D D. Bardzo profesjonal-, profesjonalny youtuber śmiejący się z konia, który tutaj będzie gdzieś stał.
Nie. Tak.
O, ktoś...
Dobry content.
Pomścijmy, y, sera Polanota, który zginął na rozbójniczce.
Jest. Jestem za.
Atakujmy.
Zobaczymy, na ile hitów ją wezmę. Nie miałem podejść, Boże.
Boże, co jest?
<laughs> Ten... Juchu, dobrze.
Dobrze, już, poszła.
pięćdziesiąt dziewięć punktów doświadczenia z-, zebraliśmy. To jeszcze tylko trzydzieści sześć tysięcy i będę miał kolejny level. Juhu. I am...
Gdzie żem polazł? Idę w dół.
Polazłeś do góry. Puściliśmy S P Polanota, level dwudziesty szósty Paladyn, nasz ziomek Paladyn. Więc idziemy.
Tak właśnie.
Będziemy mścić się na każdym. Na tych dzikich piesełach się nie będziemy mścić, bo one są fajne.
Właśnie, to prawda.
Lecimy dalej, zobaczmy. O nie, halo. Nie, nie chcę wyzerować leczników. Co się stało? Gdzie jesteś, mój druhu złoty?
Już idę. Jestem tutaj.
Na razie jest...
Nie wiem, czy to nie tutaj były te gule, wiesz? Ale zejdźmy jeszcze niżej.
Można na mapę zawsze spojrzeć.
Prawda. To ty spójrz szybko na mapę.
Już tutaj skręcić trzeba.
Tam powinno być, tam powinno być takie wejście od boku.
Tak, tutaj się wchodzi. Na wioskę Gychuli. Tak.
Dobrze, to poczekaj sekundę.
To ja zabiję Gychula na trzydziestym trzecim levelu jakiegoś, bo stoi tutaj.
Dobrze.
A do questa potrzebuję. O.
Ja już ci zaraz pomogę. Oho. Dobrze, już ci mogę pomóc.
A ja już biję gula. No i zabiję Gychula. I potrzebujemy zabić gulów cmentar-, cmentarnych pięć, ghulów nocnych dziesięć, ghulów słabeuszów dziesięć, ghulów szamanów trzydzieści, ghulów wojowników też trzydzieści i jednego dowódcę ghuli.
A, to będzie prościzna.
No, o! Już ghul słabeusz. Bijemy ghula słabeusza.
Mam zero procent H P. Co się stało? Dobra, i tak go biorę na hita. Hm.
Tylko ciekawe, czy mi liczą te ghule do questów.
A to też... Właśnie sprawdź jakikolwiek...
<laughs> Nie liczą się.
Ek, ek. Czemu?
Bo masz za wysoki level chyba i... Po czasem trzeba... Dobra, zabijmy g-, dowódcę ghuli, bo trzeba go grupowo, więc poszukajmy.
To ten, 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 ten taki duży. O Boże, ile my będziemy na niego iść.
Dobra.
Auto to już walę.
<laughs> Ja też. Gdzie szybciej. Nie liczą się, nie jesteście nie liczą, więc zabijemy dowódcę ghuli. Odcinek będzie trwał pewnie pięćdziesiąt minut, bo się zgubimy trzy razy, a ja będę expił się. Jest sto trzydzieści pięć doświadczenia. Jest.
No właśnie, to w razie czego wiesz, e, zrobimy na cięcie, żeby było więcej wyświetleń i więcej pieniędzy z YouTube'a.
Tak. trzydzieści sześć centów polecam.
Tak.
To są, e, moje, moje zarobki na YouTubie, trzydzieści sześć centów to prawie złote osiemdziesiąt osiem.
Mój kolega... Tak, no. Tak, mam, mam takiego kolegę, to będzie taka mała historyjka, który zarabia teraz tak dobrze na YouTubie. Zarobił już chyba sto złotych z YouTube'a, dlatego że nagrywa filmiki stonogi Bandicamem i później wstawia na swój kanał, tylko daje ten, z dużych liter tytuł.
<laughs> No, to dobrze.
Pozdrawiam kolegę. Rak internetów się nazywa na YouTube. Możecie mu tam, wiecie, dać trochę łapek w dół.
W dół tak, żeby nie być, żeby nie był zbyt dobry.
Żeby nie był, żeby go nie rozpieszczać.
Tak. Juch, dobra. Gdzie jesteś? Zgubiłeś się gdzieś. Znaczy pewnie...
Ja się zgubiłem? Jestem w tyle zostałem.
No jesteś przy ghulu wojowniku, dobra. Musimy chodzić razem, bo inaczej ghule same mnie zabiją. Zabijamy wszystkie ghule w grupie, bo expy.
O nie. Ale ci w ogóle chociaż troszkę expa?
No, trochę. Po sto. Ghul zapomniany grobowiec, to chyba tam trzeba wejść.
Tak, to jest na samym, na samym dole. Jest ten gul, ten zły.
No, to to będzie polowanie na ghula królu, króla gulów, a jak następnym razem będziemy nagrywać, to już będę trochę bardziej wylewelowany, no i nie będę musiał expić ghulów, może będę miał czterdziesty level, może. I trzeba będzie podrobić potionki z, Marg z Margonem Mini, żeby <laughs> się czym healować.
Prawda, to prawda. Ale nie, teraz właśnie chciałem was poinformować, że teraz potki z Margomini lecą o wiele, wiele rzadziej. I to jest właśnie bardzo słabe.
No. Przykro.
Kiedyś to ci sypało to, że wiesz.
No ta, ta, co walkę potionek. Zabijasz wiewiórkę pod, pod y, dwadzieścia, dziesięć potek po tysiąc dwieście heala.
No właśnie.
No tak, na chillku.
No właśnie.
A gdzie to teraz? Nie, to trzeba pójść w lewo.
No to idziemy.
To idziemy. Może następny odcinek będzie <laughs> trochę szybciej niż pół roku.
Właśnie, dobra, to w razie, w razie czego wiesz, takie przyspieszone tempo to jest zrobisz.
Tak, oczywiście. Nie mam co robić, tylko montować filmików. Później, żeby się godzinę przysłało na YouTube. YouTube. Oczywiście macie włączyć adblocki w małe niemil-, niemilce. O, ostrze guli, to sobie wezmę. No i Ambroziakona wywaliło. Za chwilę się z nim znowu połączymy. Może będzie działało. Dzwonimy do niego przez Skype. Dobra jakość połączenia przez się opinią. Ambroziakona chyba ogólnie wywaliło. No go nigdzie nie widać. <laughs> Nie chcieli z tych planów. Łączenie z Ambroziakonem. No to trudno, to na razie sobie pochodzę i pozabijam te ghule, które tutaj jeszcze są. Pojedynczo. W grupach nie zabiję. O, trochę hajsów. Nie będzie.
No na razie Ambroziakon nie odbiera. I się go chyba wywaliło, więc <laughs> no trudno. Pochodzę sobie sam i pozabijam ghule. A może trzydzieści osiem wbiję, to założę ten jakiś sztylecik, chociaż to jest tak yy, trzysta sześćdziesiąt sześć. No. Chujowo. Co? Dobra. Ambroziakon do mnie pisie, piszą. Dzwonię do niego jeszcze raz. I są fajne dźwięki ze Skype. Dobra, lecimy. O nie, halo, włączyła się gra jakaś.
Co się zepsuło?
Coś się zepsuło i nie było cię słychać. Więc możesz powtórzyć jeszcze raz. I ja jestem na ghulach i ekspię się.
Dobrze.
I czekam na ciebie, jak się gdzieś znajdziesz.
Kiedyś się znajdę.
Kiedyś cię znajdę.
Ten, ten, ten. Dobra. Ale ogólnie zrobisz jakieś ładne cięcie, czy nie?
Nie, nie zrobię cięcia, bo ekspiłem na ghulach, więc po co? <laughs> Nie mam zamiaru. Jestem bardzo profesjonalnym youtuberem. O, dobra, znaleźliśmy się. Zapraszam cię jeszcze do drużyny.
Okej, a gdzie, gdzie to ten? Gdzie teraz idziemy?
No stoję. No idziemy na dół do tego najlepszego. Zaproś do drużyny.
No wiem, ale w sensie w którą stronę?
No na dół.
Dobra.
Trochę jeszcze do questu zrobiłem. Yy. I zabijemy ghula szamana. I trochę podropiłem tam czegoś. Ostrza ghuli. Więc no, not bad.
Bardzo dobrze. Ogólnie całym sponsorem E Q Mateusza jestem ja, pozdrawiam.
Tak, tego jednego toporka, którego widzicie, bo resztę to sam wydropiłem i są, jest tak ujowy ek, eku moje, że yy, żal, gada, żal, żal gadać po prostu.
Szkoda kurwa gadać.
Szkoda szczepić ryja.
Szkoda szczępy się. A, naprawdę.
Dobra, gdzie teraz? Teraz trzeba pójść w prawo.
W prawo mówisz, przyjacielu.
Tak, tylko prawica, ultra prawica.
Janusz Korwin-Mikke?
Janusz Korwin-Mikke, król. Król przez U otwarte. O, jest dziesięć golda, dziesięć H P, dziesięć procent H P mi zostało. Nice.
Nawet ci zostawię tego golda.
Och, dzięki.
Masz, trzymaj.
Jest. Masz, trzymaj. sto osiemdziesiąt golda, tyle co na pięciu pręgierzach się zarabia. Zabijmy tego hula i za chwilę mnie pewnie wyruchasz i zabijesz mnie. <laughs> Bo to jest czerwona lampeczka. <laughs>
Hehehe. Nie no, i, i, tak, i tak z siebie nic by nie poleciało.
No to takie, takie true.
Okej, dobra, lecimy jeszcze niżej. Tutaj już chyba jest ostatnie miejsce. Nie jest jeszcze piąty poziom podziemi, do którego idziemy. Zobaczę, ile zabiłem kulis. No, trochę tam kuli.
Tylko wiesz, musi, nie możesz się tak na niego rzucić od razu, musisz na mnie poczekać.
No, <laughs> nie gadaj.
Dobra, to może na następnym odcineczku, jeżeli taki, takowy będzie, to my nie, może nie będziemy pokazywać, jak idziemy tam, tylko od razu już będziemy na miejscu. Co ty na to?
No, to jest bardzo dobry pomysł, ale odcinek może trwać trzydzieści sekund, więc no, przydałoby się jakiś dwudziestominutowy wrzucić, więc e, dlatego tylko nagrywamy, że idziemy. A następnym razem, no, będę miał bardziej wyeksponowaną postać, więc nie będziemy musieli chodzić na ghulę. I to już jest ostatni lokacja.
To prawda.
Ghule nocne są i cmentarne.
O, świetnie, ja się zgubiłem. Muszę spojrzeć na mapę.
To ja na ciebie czekam i zabijam ghule, żeby mieć do questów.
Dobrze, już wiem, gdzie iść.
Dobra.
Zobacz, Mateusz, mapę.
No.
Czy mi się wydaje, czy powiększyli ten świat?
Poczekaj. No może.
Przecież kiedyś, przecież kiedyś mapa nie była taka wypełniona cała.
No tutaj do, y, południową część powiększają. Tam pomiędzy Nithal i Tuzmer. Coś tutaj mi się wydaje.
Nital to jest bardzo ładne miasto, ale właśnie słabo, wiesz, wyeksponowane, mało się tam chodzi.
No.
No, no chyba, że na tych wyższych levelach już.
No to wtedy to prawda, dobra. Gdzie ty jesteś?
<laughs> Ja już idę w dół tutaj.
To czekam na ciebie. I zabijam gulę i... Może będę miał trzydziesty ósmy level nawet przed końcem odcinka.
<laughs> Ogólnie trzeba, uważaj na życie, bo później będziesz musieć wracać długo.
No wiem, no myślałem.
Ogólnie,
No mam pięćdziesiąt dwa procent.
ogólnie
Dobra. No mów, bo <laughs> przerywam się.
jak już się znudzi albo się nie przyjmie taka luźna forma odcinku, to można zrobić w sumie e, tak zwany mix elit. W sensie, że pójdziemy na jakieś, wiesz, dwójki albo elity.
No.
Dla wtajemniczonych kiedyś wytłumaczymy. E, I można zrobić po prostu takie ładne cięcia i wiesz, tak jakby otwieranie skrzynek.
<laughs> No.
Tylko że dla biednych.
<laughs> Dla biednych. Dobra. Gdzie jesteś już tutaj w tym piątym levelu, czy nie?
Ja jestem już chyba w piątym levelu, wiesz? Schodzę tutaj na dół.
To ja stoję... To dobra, to schodź, bo ja stoję przy dowódcy ghuli i... Ach, myślałem, że padłem. Ale jednak nie. Nie, zginąłem, ale przeżyłem.
Rozumiem. Dobra, chyba jestem już tutaj blisko.
O jest, widzę cię, widzę cię, widzę cię. Teraz walczymy z ghulem cmentarnym. Dobra, mam, masz full H P?
Już poczekaj, leczę się szybciutko. No dobra, mam full H P, chociaż i tak bym go rozwalił na hita.
<laughs>
Nie, żebym się chwalił czy coś.
Dobra. Sprawdzimy moje umiejętności.
<laughs>
Walniemy gorące uderzenie.
Niszczycielski cios. Jep. Dobra.
Ej, ty zabij gula, ty zabij tego głównego gula, bo nie dostanę unikatu, jak go zabiję, bo mam za duży level.
No.
Więc ja biję obstawę.
Okej. Dobra, zabiłem.
A nic nie poszło chyba.
No nie dam.
Dobra, teraz auto już.
No. Rękawice kula na dwudziesty ósmy są jednak... Mam już lepsze, dobra. Ale to zawsze można sprzedać na targu.
To prawda.
I zarobić pięćdziesiąt milionów, bo ludzie na dwudziestym levelach nie chcą chodzić tak daleko.
Dobra.
Yy, dobra, to chyba będzie już koniec odcinka może, a może i nie, bo jeszcze jest siedemnaście minut odcinka i yy, wątpię, żeby komuś się to ch-, wątpię, żeby komuś się to chciało oglądać, te siedemnaście minut.
I chyba to już... <laughs> Więc jeżeli, jeżeli doszliście do końca, napiszcie komentarz. Tak, musicie napisać, to musicie. To jest, ka-, każę wam, to jest rozkaz.
Musicie.
Musicie napisać, co muszą napisać?
Yy, kocham Arka Maciaka z, z szczególnymi pozdrowieniami dla naszego ziomka, który będzie nas oglądał na sto pro, bo mamy z-, zajebisty content, jak to tak.
Tak, tak powiedział.
Jeżeli nie napiszesz Arku Maciaku komentarzu, to, y, wiemy, gdzie mieszkasz i zginiesz.
Właśnie. E, widzimy się w piątek.
Tak, w piątek.
Więc napiszcie w komentarzu Arek Maciak, kocham. O.
Tak. I trzy serduszka jeszcze, żeby, żeby mu się cieplutko na serduszku zrobiło. Dobra.
Tak. Wspieramy go mentalnie, psychicznie.
Jeż- Dobra, możecie jeszcze stawić łapkę w górę ewentualnie i zasubskrybować, bo wiem, że tego nie robicie, bo oglądacie na przykład z Włoch lub Hiszpanii lub Szwecji, a na pewno nie subskrybują mnie moi widzowie ze Szwecji, więc dobra.
<laughs>
Cześć!